Tak mówią tylko najgorsi wrogowie Polski i Polaków za granicą. Te Polakożercy, którzy po prostu atakują nas w sposób przecież niezgodny z prawdą historyczną, nieuczciwy, niegodny, niegodny Polaka. Myślę, że piętnaście minut po wypowiedzi w takim tonie w, w, we Francji czy w Niemczech taka osoba musiałaby się podać do dymisji. Wydaje mi się też, że trzeba się poważnie zastanowić, czy taką ważną instytucją może kierować, kierować funkcjonariusz publiczny, urzędnik publiczny, czy możemy z budżetu dawać publiczne pieniądze na taką instytucję, e, e, która służy szkalowaniu w, tej, w tym przypadku, że to jest ewidentne, szkalowaniu narodu, szkalowaniu Polaków, e, szkodzeniu polskiemu państwu. Zresztą pan Bodnar od dłuższego czasu w dużej mierze swoją energię koncentrował na atakowaniu rządu, na atakowaniu zmian, które zachodzą w Polsce. I to jest tylko przykład jakiejś jego bezgranicznej, bym powiedział, z jednej strony i, i jakiejś impotencji intelektualnej, no bo po prostu e, przecież mało było takich narodów, które tak, e, tak jednoznacznie e, wspomagały środowiska żydowskie.
No, pla, plano, planowo pomagały po prostu w ratowaniu.
Tak, oczywiście, oczywiście.
Mieliśmy po prostu państwo podziemne, które karało wręcz za, za...
Tak jest. Jak najbardziej szmalcowników i, i to karą śmierci. To było niezwykłe okrucieństwo niemieckie przecież na, na terenach Polski, dotykające zarówno narodu żydowskiego, jak i Polaków.
To tym bardziej bolesne, dlatego że Polska od wielu miesięcy, od wielu lat właściwie stara się o to, aby prawda historyczna w zakresie odpowiedzialności za obozy zagłady była, zwłaszcza na Zachodzie, jasno artykułowana. No i takie sformułowania no, <laughs> przeczą jakby, to są kontrargumenty.
Tak, to jest, tak jest, to jest działanie na, tak jest, to jest działanie na rzecz tych najbardziej niemieckich propagandowych ośrodków, które, które chcą rzucić odpowiedzialność z, z narodu niemieckiego i jego przywódców nazistowskich, hitlerowskich za Holokaust. Także uważam, że trzeba się bardzo poważnie zastanowić, czy można przeznaczać i czy, czy warto przeznaczać publiczne pieniądze na budżet takiej instytucji, którą kieruje taki człowiek. Moim zdaniem, dopóki nie poda się do dymisji, no chyba nie ma sensu wydawać publicznych pieniędzy na szkalowanie po prostu narodu polskiego.
A mówi to wiceszef Sejmowej Komisji Finansów Publicznych, która właśnie pracuje nad założeniami budżetu na przyszły rok. Tak? Panie pośle, kolejna sprawa, która bulwersuje dzisiaj, która dotarła do opinii publicznej, aresztowania byłych, byłych, byłych władz, byłego kierownictwa zakładów azotowych Police.
O aferze polickiej mówiliśmy i to nie, nie tak dawno tutaj w studiu telewizji Trwam. Pan między innymi poruszał ten temat, między innymi kwestii zakupu kopalni w Senegalu, kopalni, która okazała się pusta.
No tak, można by to umownie nazwać już dzisiaj przekręt senegalski. Tak. To gigantyczna inwestycja, jako jeden z nielicznych mówiłem już wiele miesięcy temu o tym, że jest to przekręt i, i że konsekwencje będą dramatyczne. To była przecież wielka inwestycja sięgająca kilkuset milionów.
trzydzieści milionów dolarów prawie, tak?
Tak, były dodatkowe z tym koszty związane. No dzisiaj widzimy, jakie są konsekwencje tego. Takich przypadków niestety jest więcej za poprzednich rządów. P O P S L mieliśmy takich przykładów, które dzisiaj tak się nazywa dla zmylenia przeciwnika nietrafioną inwestycją. Ona była jak najbardziej trafiona, tylko dla niektórych, dla wybrańców. Ja przypomnę, że moim zdaniem, w mojej ocenie równie potężne straty ponosimy na razie nadal z powodu tej inwestycji w Chile na pustyni w Sierra Gorda, którą K G H M uruchomiło. Wydaje mi się, że bardzo podobne powinny być działania tutaj podjęte, bo tu też jest bardzo podobna historia. Transfer wielkich, gigantycznych pieniędzy, tutaj w grę wchodzi kilkanaście miliardów złotych, a więc to są po prostu monstrualne pieniądze. Takich przykładów jest więcej w tych spółkach Skarbu Państwa, które były kierowane przez ludzi Platformy Obywatelskiej i rządu P O P S L. Mieliśmy historię ze złożem, poszukiwaniem przez Lotos gazu na Morzu Norweskim, gdzie się okazało, że po wydaniu prawie dwóch miliardów złotych gazu nie znaleziono. No więc takich przykładów monstrualnej wielkości zlecanych różnego rodzaju prac przez spółki na przykład węglowe, przez Jastrzębską Spółkę Węglową, którą praktycznie prawie że doprowadzono do upadłości. Dzisiaj się okazuje po półtora roku rządów, nowego rządu, że w tych spółkach jest dwieście procent, pięćset procent wzrostu zysku, że są pieniądze, że, to jest, że te spółki notowane na giełdzie zyskują tak, kilka, i to kilkadziesiąt miliardów złotych wzrosły wartość tych spółek, że są zysk netto, że pozbywają się długu, że spłacają te długi.
Nie ponoszą straty, a dają zyski.
Więc widać, że no to, to, o czym mówiła pani premier, pani premier Szydło, że przede wszystkim wystarczyło nie kraść i nie opowiadać, ja bym dodał, nie opowiadać tych bredni, które opowiadał pan profesor Balcerowicz na przykład, prawda, że to wszystko się zawali w rok, że druga Grecja, że Armagedon, że nie ma pieniędzy, że skąd, że przepiją te rodziny, te pięćset złotych, które dostaną. No nikt nic nie przepił, jak widać. Jest poprawa w, w zamożności, w dochodach. To się przenosi na wzrost produkcji przemysłowej, bo jest popyt, bo jest sprzedaż detaliczna, bo jest, są podwyżki płac, Średnio około czterech do pięciu procent wzrosły te płace. I są nowe miejsca pracy, znacząco spada bezrobocie. No to wszystko, jak widać, można, tylko, tylko trzeba chcieć. Trzeba chcieć po prostu zadbać o własny naród przede wszystkim.
Właśnie poszukanie tych pieniędzy, które gdzieś kiedyś uciekały bokiem, wypływały, to jest także efekt tego, że po pięciu miesiącach budżet państwa ma deficyt zaledwie na poziomie dwustu milionów złotych, a nie czternastu miliardów, jak to mogło być zazwyczaj co roku.
No, tak, no to jest jeden z najniższych deficytów w maju od chyba dwudziestu paru lat. dwieście milionów, prawda, kiedy normalnie się zdarzało za poprzedników, że to było dziesięć, dwanaście miliardów, czternaście miliardów. To są znaczące wpływy, wielkie wpływy w tej chwili już z podatków. To jest przecież od stycznia do maja już można liczyć, że to jest około trzydziestoprocentowy wzrost dochodu z V A T u, piętnastoprocentowy wzrost z C I T u. To jest kilkanaście, no może czternaście, może już szesnaście miliardów złotych więcej w ogóle w budżecie z podatków. No ale jeśli my się dzisiaj dowiadujemy, i to celnicy mówią, prawda, że im utrudniano, czy wręcz zniechęcano ich do walki z przemytem towarów akcyzowych, a głównie paliw. I oni mieli łapać te automaty do gry, prawda, a nie sprawdzać cysterny, co się tam wozi. Nie, nie. Profesor Witold Mazolewski, wybitny specjalista od prawa podatkowego, od V A T u, policzył, przedstawił taką wersję wyliczeń, że przez osiem lat rządów Platformy Obywatelskiej P S L u tylko na oszustwach podatkowych, wyłudzeniach, niepłaceniach podatku V A T, tych karuzelach podatkowych, polskie państwo, czyli my wszyscy obywatele, straciliśmy sto czterdzieści miliardów złotych. Ja spróbowałem sobie policzyć również straty na pozostałych podatkach, czyli na C I T-cie, na niepłaceniu C I T u, na przemycie towarów akcyzowych właśnie, na wpływów z hazardu i tak dalej, czyli braku tych wpływów. I też wychodziło około dwudziestu miliardów złotych rocznie na tych pozostałych kwestiach, czyli no jednak doszłoby nam jeszcze ze sto sześćdziesiąt miliardów złotych na innych, czyli razem około trzystu miliardów złotych, tak astronomiczną, nie, przez osiem lat, przez osiem lat, około trzystu miliardów, szacuję, dwieście osiemdziesiąt do trzystu miliardów złotych straconych pieniędzy, nie ten.
Rocznie? Przez osiem lat.
Więc widać, skoro teraz może być deficyt budżetowy o dwadzieścia miliardów nawet niższy niż planowano, a dochody nawet o dwadzieścia miliardów większe niż planowano, no to widać, że te pieniądze były w systemie, tak? Tylko one trafiały do innych kieszeni, do głębokich kieszeni przyjaciół być może, a być może również struktur przestępczych. Ja nieprzypadkowo od wielu miesięcy mówię, że na przykład taka komisja śledcza w sprawie tego, kto był taki ślepy, że nie zauważał takich olbrzymich strat, czy pan minister Rostowski, ten geniusz, ten sztukmistrz z Londynu, którego nam tutaj, że tak powiem, sprokurowała Platforma Obywatelska na ministra finansów, człowieka, który w mojej ocenie kompletnie nie rozumiał tych zjawisk, które się w Polsce działy i sytuacji, nie, nie był w stanie tego ogarnąć. No ale skoro właśnie jest pytanie, czy to, to było tylko brak wiedzy, umiejętności, ślepota, czy też jednak być może jakaś przychylność dla tego typu.
Czy konkretny scenariusz?
Tak właśnie, więc tych, tych pytań się pojawia coraz więcej i tych wątpliwości.
Być może.
Tu komisja śledcza byłaby jak najbardziej wskazana. A to jest mój oczywiście pomysł własny, autorski. Niemniej widać wyraźnie, że ten rabunek finansów publicznych, dochodów podatkowych był na gigantyczną skalę. To się działo w biały dzień po prostu. Każdy, kto chciał, wsadzał łapę do tego polskiego skarbca, wyciągał to ile chciał. No przecież i sprawa Amber Gold, i, i, i sprawa O L T Express, to widać wyraźnie, że myśmy, że ten, ten, te osiem lat rządów Platformy P S L u tworzyło taki system półkolonialny po prostu, takiego wyzysku, rabunku, obdzierania ze skóry do, do, do gołej kości, że tak powiem, wyciskania tych soków. Jak ja słyszę dzisiaj prezydenta Macrona, który poucza nas, że, że Unia Europejska to nie jest supermarket, z którego sobie można brać Polska i Węgry i inne kraje co chcą, to można by panu prezydentowi powiedzieć, że Polska też nie jest supermarketem, żeby firmy francuskie sobie wyciągały te rodzynki, które będą chciały, a miały tu prawdziwe Eldorado, że wspomnę tylko niektóre banki czy wielkie koncerny francuskie, którym tu nikt nie utrudniał specjalnie życia, optymalizowały sobie te wpływy podatkowe często jak chciały.
Supermarket.
I nic dziwnego, że w budżecie polskiego państwa było coraz mniej, a przecież my dzisiaj realizujemy też wielki program wydatków socjalnych. To jest gigantyczny program. Proszę popatrzeć, około czterdzieści do pięćdziesięciu miliardów złotych idzie jednak do Polaków, do polskich rodzin, a nie wyjeżdża za granicę. Oczywiście to nie jest wszystko jeszcze tak, jakbyśmy chcieli, bo przecież i wynagrodzenia, i te podwyżki płac chcielibyśmy, żeby były wyższe, prawda? cztery i pół procent, pięć procent, ale to już jest znaczące, to już widać. No ale to jest niecałe dwa lata rządów, to jest półtora, niewiele ponad, prawda, półtora roku rządów, więc myślę, że jeśli by była taka możliwość dwóch kadencji, prawda, rządzenia, to myślę, że Polacy zauważą bardzo znaczącą różnicę w, w poziomie swojego życia i zobaczą, że można, że można, można dbać o własny naród, nie szkodzić mu, nie szkalować polskiego państwa, nie donosić na niego, a jednocześnie ten wzrost gospodarczy może być na poziomie tych czterech czy pięciu procent.
Tak jak w przyszłym roku planowano, około czterech procent, tak?
Tak, no mam nadzieję, że on będzie około czterech, tak, że będzie, nie, że będzie gdzieś około czterech procent i myślę, że przyszły rok również nie, nie musi się źle zapowiadać, także my jesteśmy wtedy teraz, no między innymi dlatego, że nie mamy euro, to jesteśmy jednym z szybciej, szybciej rozwijających się krajów europejskich.
To jest ostrożny szacunek, czy Czy strefa euro nas nie wciąga, tak?
Rumunia. Tak, strefa euro osłabia wzrost gospodarczy, to widać po tych krajach, które mają, tam pomijając to, że ludziom żyje się drożej po prostu, no, to jednak Litwini czy Słowacy przyjeżdżają na bazary do Polski, prawda, kupować podstawowe produkty, często masło, chleb, prawda, czy, czy, czy wędlinę, bo po prostu jest znacznie taniej. Przez to jesteśmy bardziej konkurencyjni. Nie? Jest wiele projektów, zamierzeń rządu, które mają jeszcze dodatkowo, można powiedzieć, zadbać o, o poziom życia Polaków i te programy będą realizowane. Jest wielki program Mieszkanie Plus, który się rozwija. Myślę, że w Białej Podlaskiej pod koniec roku mogą być już pierwsze, pierwsze mieszkania w ramach programu Mieszkanie Plus praktycznie gotowe, więc to by pokazywało, że i w tej materii da się sporo zrobić.
Przy tak dobrej koniunkturze gospodarczej być może trzeba byłoby pomyśleć jednak o tym, aby to zadłużenie publiczne, które w Polsce jest dosyć duże, systematycznie redukować i nie czekać na to, aż będą po prostu problemy.
Takie jestem zdania, że tutaj jeszcze jest sporo do zrobienia, tu musimy rękawy zakasać rzeczywiście. Ten dług się przecież nie wziął znikąd. Przypomnę, że Platforma z P S L-em oddawała nam praktycznie państwowy dług publiczny na poziomie prawie biliona złotych, mimo, mimo tego, że jeszcze wykonano ten skok na O F E, prawda, na sto pięćdziesiąt prawie miliardów złotych. Więc te długu, tych długów nie zrobiły krasnoludki, tylko ci, którzy rządzili przez tyle lat. Ale rzeczywiście tu można, tu trzeba myśleć o tym, żeby nieco się oddłużać, żeby, żeby te obligacje, te skarbowe papiery wartościowe szły w ręce Polaków przede wszystkim, a nie do zagranicznych podmiotów, nie do zagranicznych rezydentów czy zagranicznych banków. Oczywiście najważniejsze jest to, żeby pożyczać z sensem, z głową, jeśli jeszcze, jeśli musimy pożyczać. My trzydzieści dwa miliardy rocznie płacimy obsługi kosztów długu publicznego, czyli trzydzieści dwa miliardy, można powiedzieć, wyrzucamy dla Polski one, prawda, jako sztywny wydatek, musimy te odsetki zapłacić i tak dalej.
Jako odsetki. Tak.
To jest gigantyczna przecież też kula u nogi, kwota. No ale to jest ciężko odrobić, zadłużyć się jest łatwo, wyjść z długów jest znacznie trudniej. Nie, i my się, my, my się do tego musimy przygotować, to trzeba będzie robić. Umocnienie polskiego złotego powoduje, że te koszty są długu troszkę mniejsze, no ale z kolei jak złotówka za mocna, to eksporterzy towarów są niezadowoleni, no bo są, prawda, mają droższy towar, są mniej konkurencyjni, więc to trzeba bardzo odpowiedzialnie, sensownie, pomaleńku, ale ostrożnie, ale, ale te sygnały moim zdaniem już dawać, że będziemy po prostu no, skłonni mniej pożyczać, a przede wszystkim mówię, jeśli, za, jeśli, się, jeśli się zapożycza się raczej własnych obywateli, własnych instytucji w kraju. To jest kwestia repolonizacji tego sektora bankowego, żeśmy odzyskali kilka banków. Jest teraz pytanie, jak mądrze użyć te banki do jako narzędzia do rozwoju gospodarczego, do tych innowacji, prawda. To jest niezwykle ważne, żeby mieć pewną koncepcję, pewną wizję użycia tych wielkich instytucji finansowych.
No właśnie, jak to jest, jak to, jak to pogodzić? Jak pogodzić dążenie do zysku, bo każdy bank musi pracować przede wszystkim nad własnym zyskiem, z, przede wszystkim P K O S A, tak? Bo to jest bank korporacyjny.
No tak, ale oczywiście mamy,
Pogodzić to właśnie z tym interesem narodowym, tak? Z tym dążeniem do tego, żeby...
no na pewno nie, na pewno nie korzystać z wzorców, które nam profesor Leszek Balcerowicz serwował. Z tym trzeba dogłębnie zerwać. Trzeba szukać tych ludzi, którzy mają wizję przyszłości Polski, Polski znaczącej w Europie, Polski nowoczesnej, modernizującej się, Polski budującej własne fabryki. To jest, to jest realne. Polska może być, może być wielka, tak jak prezydent Trump powiedział o Ameryce, tak? Myślę, że i my możemy pomału zacząć myśleć, bo to, co się dzieje w Europie, ten upadek elit europejskich, ta demoralizacja tych przywódców, biurokratów unijnych, którzy nie rozumieją, prawda, że narażają własne narody na, na terroryzm, na śmierć, na niebezpieczeństwo. Oni dopóki ich, ich osobiście nie dotknie jakaś tragedia, nie zrozumieją, że trzeba powiedzieć stanowcze basta, stanowcze dość po prostu takiej nonszalancji, takiego braku odpowiedzialności.
Jedno pytanie na koniec, krótka może odpowiedź. Sądzi pan, że będziemy mieli do czynienia w najbliższych miesiącach, może latach, z kolejnym odbiciem kryzysu finansów, kryzysu bankowego w Europie?
Ja myślę, że w ogóle ten kryzys światowy, finansowy jest absolutnie nadal całkiem realny. To nie jest tak, że zrobiono cokolwiek sensownego, że za, za, zalatano te dziury w tamie. Tak nie jest. Ta groźba realnego kryzysu na świecie finansowego jest potężna, a sektor bankowy europejski jest w bardzo trudnej sytuacji, zwłaszcza banki włoskie, czy banki hiszpańskie, czy banki portugalskie. I, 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 i to trzeba brać bardzo poważnie pod uwagę. Dlatego też trzeba mądrze i odpowiedzialnie podejmować te decyzje właśnie.